Dzień dobry. Sadowscy w terenie w tym odcinku relacji z naszych wakacji zapraszają do wspólnej wizyty w Centrum Naukowo-Technicznym EC1 oraz do miasta dzielnicy Księży Młyn, w którym zobaczymy pałace łódzkich fabrykantów i ich fabryki. Idziemy do EC1. Potężne problemy z parkingiem. Centrum Nauki i Techniki.
Nie, to nie jest
Kolejne muzeum industrialne. W maju Wałbrzych, kopalnia w Wałbrzychu, a teraz elektrownia w Łodzi. Elektrownia, która powstała w 1906 roku. No jest kawał hali, kurczę. Kawał hali. Są makiety, są gry multimedialne. O, na przykład dziewczyny pompują wodę. Zeskanuj, by uruchomić aplikację. Elektrownia geotermalna. Pompujemy i woda się napełnia. Aha, dobra. A, i się świeci miasteczko. Aha, okej, dobra. Dobra. Jesteśmy w prehistorycznej nastawni. Ale to było. Kurczę. Nie to co teraz.
Ale git. No, powiem szczerze, fajnie tu jest. Wychodziliśmy z pochylnią wzdłuż zewnętrznej ściany tej chłodni kominowej. Dosyć długo to zeszło, ale tu jest widok fajny. EC1. Na dzisiaj koniec. EC1 zaliczone. Idziemy na obiad. Jesteśmy w kompleksie Księży Młyn. Miasto zbudowane przez Scheiblerta pod koniec XIX wieku. Było tu wszystko. Zakłady pracy, domy mieszkalne, bocznica kolejowa, sklepy, rozrywka, praca i mieszkanie dla robotników. Zabudowa wzorowana na angielskich miastach robotniczych. I nasza Klara już smutna, tak? Powie coś wesołego.
Повторював так, типу, знаєш, і воно, типу, ну, не то, що стрьомно, так, знаєш, але так смішно через те, що він
To po lewej stronie to jest tkalnia, czy przędzalnia, przepraszam.
Ми йдемо, але я сміюсь піздець.
Przędzalnia.
Ми виправдовуємо, що беремо.
Jesteśmy na terenie Pałacu Herbsta. Wchodzimy do muzeum. Dzisiaj jesteśmy w ogrodach Pałacu Herbsta. No, pałac wypasiony, powiem wam. Ogród też. Ten Herbst to był taka prawa ręka Scheiblera. Razem mieli interesy. Mieli też kopalnię na Śląsku w Czeladzi. Tam też wybudowali podobne założenie architektoniczne dla górników. Ich córka Anna Maria umarła mając 9 lat. I to zdarzenie strasznie spowodowało tragedię w ich rodzinie, ale tragedia zaowocowała tym, że zbudowali szpital dla biednych dzieci, który funkcjonuje do dziś, jest największym pomnikiem tej rodziny. Miasteczko Scheiblerów miało nawet swoją bocznicę, straż pożarną, ośrodki zdrowia. Ale jeszcze mamy kupę ruin, które czekają na swojego inwestora. Ja cię sunę, patrzcie jakie olbrzymie to jeszcze tutaj. To jeszcze czeka na inwestora. Może ktoś zainwestuje. Macie troszkę kasy na zbyciu?
Jesteśmy właśnie przy Pałacu Scheiblerów, największych fabrykantów łódzkich. Obecnie mieści się tutaj Muzeum Kinematografii, które żeśmy właśnie zwiedzili i z którego kilka fotek Wam pokażę.